Siemanko, widzę w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj oglądniemy sobie nowy odcinek Fazy pod tytułem To nasza ostatnia szansa, więc zobaczymy, czy to będzie ich ostatni odcinek, czy jednak coś się jeszcze uda. Przechodźmy do oglądania.
Siemanko, witamy na kanale Faza, to jest nasz pierwszy odcinek. Siemanko, z tej strony Faza, to jest możliwe jeden z ostatnich odcinków na kanale, a to <laughs> była nasza chata.
A to jest nasz nowy bus,
którym będziemy podróżować, żeby uratować kanał.
Hej widzowie, udało nam się przekonać zarząd, żeby dali nam ostatnią szansę, a zarząd dał nam busa, paliwo i kamerę. Jedziemy na wyjazd, a na nim postaramy się udowodnić, że umiemy to robić.
No zobaczymy, widzowie, czy im się uda. I jeszcze mam taki jeden pomysł, że cały ten upadek Fazy to była jedna wielka ustawka, ustawka po prostu ustawek Friza, która miała spowodować, że oni teraz pojadą w trasę. To Zebo chyba właśnie im mówił, że oni powinni... Czyżby Friz zainspirował się z Zebo, jakby... To by było ciekawe, jakby Friz zainspirował się Zebo. No ale że zamknął projekt, zakończył daily, żeby oni poszli coś robić ciekawszego, tak jak Zebo mówił, kontent podróżniczy.
To jest woda z Moniek.
Aha, z Moniek?
No Kuba Paniczko na urodziny przyniósł mi Michałowi, to jest woda z Moniek.
Aha, to jest źródlana.
Tak, źródlana woda z Moniek.
Z Mońskich Gór.
Specjalnie w szklanej butelce, żeby się nie zepsuła.
Zarząd, ekipa, jako cały kolektyw zauważyła, że zależy nam na tym projekcie.
Dlaczego na razie największy content zrobił to Kuba Paniczko, którego tu nawet nie ma?
To. Puściutko! Puściutko, nic już. Zero. Jedynie techniczni.
Się klei się, się robi się.
<laughs> Jakby nas tutaj nigdy w życiu nie było. Dosłownie. Pusty dom. I na przykład mi nie jest przykro, jakoś nie lubiłem tego domu. Jak widzicie, już się...
I teraz klasycznie na zagranie emocjami. O, jak przykro, już pusto jest, nikogo tu nie ma. Popłakać się można.
Ogólnie jak usłyszałam, że ja jestem odpowiedzialna za pieniądze, że ja dosłownie mam pieniądze, którymi muszę tutaj rozdysponować cały wyjazd, a Zbyszek dostał przedłużacz do pilnowania, to myślałam, że popłaczę.
Dlaczego tu ona mówi o sprawdzaniu relacji, jak ostatnio przecież na tym odcinku mówili, że oni nie mają relacji między sobą? O co tu chodzi?
Słuchajcie, musimy ochrzcić nasz Fazamobil. To jest...
Ja. No, przestań się opierać o to!
Co za babszty!
Jakoś tak od razu lepiej, jak nie ma Michała, tylko on nagrywa. Zastanawiam się, czy Michał będzie takim głównym operatorem na tym wyjeździe, że mało go będzie, a on głównie będzie za kamerą. Nie wiem, zauważyli, że Michał najbardziej im psuje content, czy co?
Nie wyjechaliśmy, nie?
Właśnie, ale żeby dobry wyjazd był, trzeba ochrzcić nasz faza mobil. Dostaliśmy ten napój.
Od Graszka. Od Graszki!
Słuchajcie, Graszka to jest legendarna postać. My przychodzimy, furę kupić, wypożyczyć bardziej. Przychodzi pani Graszka, panowie, witam serdecznie, tutaj prezent dla was. My tak patrzymy. Szampan. Ej, ale ja ci nie dotykałem, kurwa, ja cię... Kurwa.
Graszka, dziękuję ci za napój. Odsuń się, odsuń się, odsuń się.
Pani Graszka podrywała Zbyszka. Zbyszkowi się podobało.
O, jest!
Ale będzie mógł
Daję ci na imię!
Wytłumaczcie mi, dlaczego wy tego nie nagraliście? Przecież to byłby zarąbisty komet, nawet nie wiem, z jakiejś ukrytej kamery w okularach, czy coś. Przecież wszyscy wiemy, że wy macie takie rzeczy. Czemu to nie zostało przez was nagrane? Przecież to byłby genialny content.
Widzieliśmy wasze komentarze i jest nam bardzo miło, bardzo się z tego cieszymy.
Wszystkie hejty, wszystkie wasze uwagi, wszystkie teksty, to, że chcecie nas oglądać, to, że widzicie takie problemy, takie błędy, jak je naprawimy, to da radę, w sensie to można uratować ten projekt realnie.
Ja nadal ubolewam z tym, że sytuacja z Graszką, jak oni to powiedzieli, nie została nagrana. Przecież to byłoby genialne, ona jeszcze podrywała Zbyszka, przecież to było genialne, czemu oni nie pomyśleli?
My dalej zostajemy z wami i dalej potrzebujemy waszego wsparcia, ponieważ zależy to i od nas, i od was, czy po prostu będziecie chcieli nas dalej oglądać. Taki wyjazd tak naprawdę pozwala nam sprawdzić i nasze relacje, i to, czy poradzimy sobie sami z kamerą w ręce, czy się do siebie zbliżymy, czy się znienawidzimy, czy się pokochamy. Tak naprawdę, no, takie wyjazdy uważamy, że bardzo sprawdzają.
Dlaczego tu ona mówi o sprawdzaniu relacji, jak ostatnio przecież na tym odcinku mówili, że oni nie mają relacji między sobą? O co tu chodzi?
Jedzie w swoim Seacie, Zbyszek mu tak odsuwa drzwi, wskakuj!
Jak Mission Impossible, ja.
Tak. Łap kamerę i tak, łap kamerę. Zbyszek tak łapie, dobra. Trzy i chłopie na autostradzie na czwórce 140. Chłopie, Seat tak, buu, równie, a tak, trzymasz mnie? Chłopie, nogi mu tak po ziemi szurają, tak aaaa!
W tej historii chodzi o to, że...
I teraz mam problem do montażystów. Dlaczego oni po prostu nie wzięli tego i nie wygenerowali tego w AI? Przecież AI jest już tak zaawansowane, że to nie jest żaden problem, żeby wstawić Zbyszka i jakiegoś operatora, który ciągnie po autostradzie jakieś dziwne akcje, które opowiadał Weird. Przecież to nie jest żaden problem.
To jest dobry taniec, Malwin. Ej, my dosłownie... Nas dosłownie nie było chwila, co się dzieje?
Był ktoś w Tajlandii kiedyś?
Nie.
Nie widzieliście w Tajlandii tych pań, co tańczą oczami? Już wam pokażę.
Ej, zanim skapnąłem się, że to jest Malwina, to miałem takie what the hell, kto to jest? Ej, kogo oni tam wzięli? A potem dopiero po chwili, jak ona zaczęła mówić, to się skapnąłem, że to jest ona, jakby co to jest za fryzura? Ile oni się w tym aucie siedzieli, że ona już ma taką fryzurę?
Dzień dobry, z tej strony Jakub Jurek, wasz dzisiejszy przewodnik. Zapraszam do kontynuacji podróży Polska-Czechy. Dziękuję! Widzimy się za 2,5 godziny.
Dlaczego oni w tym McDonaldzie nie zrobili żadnego fajnego kontentu? Na przykład Zbyszek nie wziął 3 cheeseburgerów, włożył sobie do buzi i zalał kolą, tylko oni po prostu zjedli. Jedyne co ciekawe było w tym McDonaldzie, to to, że Zbyszek zwyzywał Zbyszka z przyszłości, czyli tego z setek, a Zbyszek z setek zwyzywał tego Zbyszka z przeszłości, ale tego już wam nie pokazywałem.
I mi się podoba to, że mamy jeden cel, a i tak jakby, w międzyczasie jakby sobie szukamy innych tego, urozmaiceń.
Nie, no to jest tak.
Pokaż, pokaż, pokaż ręka. Pokaż ręka. Pokaż rękę na chwilę.
Ej, nie rób tego. Masz chyba takiego pecha.
Szkoda, że on waży 2 kilo.
Ej, bo nie wiem, jaka jest głębokość, Zbychu.
Się przekonamy. Mam 1,92 m.
Trzymajmy. Nie no, nie ma szans.
Dobra, to idziemy tam.
Ale ogólnie, kochani, my sprawdziliśmy i tu jest przez 2 tygodnie minus
Ja wszystko rozumiem, content, content, ale włazić na lód to jest po prostu ekstremalna głupota. Ostatnio też była jakaś afera, że jacyś ludzie zaczęli włazić na Morskie Oko i to jeszcze z dziećmi. To już po prostu jakby w ogóle w obecnych czasach jakiekolwiek wchodzenie na lód to jest ekstremalna głupota, bo ten lód nie zamarza. Rozumiem, że 30 czy 40 lat temu to ludzie wchodzili na taki lód, bo ten lód miał po 30-40 centymetrów i stał 2 miesiące, a nie to, co to jest teraz, to teraz to nie jest lód.
Ej, to nie wleci jak...
To nie wleci jak... Ale Radkę trzeba, znaczy, deskę trzeba ocalić.
Super, pomyliłeś trzy razy jego imiona.
Radek jest ratownikiem jak coś.
Dlatego to nie może wlecieć.
Ej, czemu
I Janek Fala.
Janek to po prostu masakra.
Nie, Michał. Nie, nie, nie.
Nie myślisz sobie, że my jesteśmy...
Nie no, jeszcze ten nowy gościu jest ratownikiem, pewnie wodnym. Matko, jaki przypał. No, content zarąbisty, tak, włażenie po lodzie, ale pomysł debilnie, ekstremalnie głupi, niebezpieczny i wszystkie tego typu przymiotniki.
Hello.
Hi, we just wanted to check if everything is all right.
Yes?
Oh my god.
I'm waiting for some help.
You're alone here?
Yeah. I'm driving for my work.
No way!
I was driving very slow, but the ice is everywhere.
Aha, yeah.
Biorę dziewczyny, idziemy do tej pani. No i na szczęście jej nic się nie stało, no ale musiała po prostu wezwać pomoc, żeby auto wyjąć, bo no dosłownie wpadła w rów.
Ej, jaka kontentowa sytuacja się trafiła. Jadą se drogą w lesie, a zatrzymują się, a tam nagle jakaś kobieta w rowie z autem wpadła do rowu, jechała z pracy, wpadła do rowu, bo na drodze jest lód. To za randomowa po prostu sytuacja.
Mega śmierdzi tutaj. O fu, co to? O kurde.
Poczekaj, pikuję. Dobra.
Jest tutaj materac i są tu puszki piwa i buty, więc ogólnie coś jest.
Tak, jak najszybciej.
I liny!
I może szczury.
Tak, to wygląda, jakbyśmy na tym spać ogólnie.
To jest hamak Michała.
O.
No a ta wygląda, jakby ktoś się miał powiesić.
No.
Please, idziemy.
Tutaj w tym momencie wleźć do jakiegoś opuszczonego domu i tam znaleźli jakiś... Mieli robić exploring, ale coś poszło nie tak i zaczęli wychodzić, bo przestraszyli się materaca, puszek piwa i buty. Ludzie, czego wy się boicie? Jest tam was siódemka. Dwóch wysokich chłopów, czterech chłopa, a wy się boicie, że ktoś od puszek piwa was napadnie i coś wam zrobi. No, szanujmy się.
Tak kończy się pierwszy odcinek z naszego Eurotripa. Koniecznie dajcie znać w komentarzu, jak wam się podobało, zostawcie jakiś feedback, bo pamiętajcie, w tym momencie ratujemy nasz tonący statek, a my chcemy go ratować razem z wami, więc koniecznie dajcie znać, czy wam się podobało. Pozdro.
Ja też chciałbym podsumować ten odcinek. No, kontentowo był on no, średni. Jakby na pewno bardziej taki styl filmu chyba bardziej fazie pasuje, albo są bardziej zmotywowani do tego, żeby dowieść tym kontentem. Więc ja też wam dziękuję za oglądanie. Zostawcie łapkę w górę, suba, żeby nie przegapić żadnego kolejnego filmu i do zobaczenia niedługo. Pa!